Piszę do was, dzieci, że dostępujecie odpuszczenia grzechów ze względu na Jego imię. Piszę do was, ojcowie, że poznaliście tego, który jest od początku. Piszę do was, młodzi, że zwyciężyliście złego. Napisałem do was, dzieci, że znacie Ojca. Napisałem do was, ojcowie, że poznaliście tego, który jest od początku. Napisałem do was, młodzi, że jesteście mocni i że nauka Boża trwa w was, a zwyciężyliście złego. Nie miłujcie świata ani tego, co jest na świecie. Jeśli kto miłuje świat, nie ma w nim miłości Ojca. Wszystko bowiem, co jest na świecie, a więc pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pycha tego życia pochodzi nie od Ojca, lecz od świata. Świat zaś przemija, a z nim jego pożądliwość. Kto zaś wypełnia wolę Bożą, ten trwa na wieki. Moi kochani, ten fragment, jak i wszystkie fragmenty Pisma Świętego, które wprawdzie są napisane przez człowieka, ale są jednak Słowem Boga, posiada nieskończoną głębię. Zaledwie kilka rzeczy uda nam się uchwycić z niego, ale zawartość jego jest przeogromna. Zwróćmy uwagę, że święty Jan mówi, że jeżeli ktoś odkrywa w sobie dziecięctwo Boże, to dostępuje odpuszczenia grzechów ze względu na imię Jezusa. I to jest bardzo ważne, że właśnie ze względu na Chrystusa uzyskuje się to odpuszczenie grzechów. Nie można więc mówić o tym, że w ogóle wszyscy ludzie, którzy zgrzeszyli, dostępują odpuszczenia grzechów sami z siebie. Zawsze dokonuje się to przez imię Jezusa Chrystusa, czyli przez Jego zbawczą ofiarę krzyżową i mocą Jego zmartwychwstania. Dalej, jeżeli ktoś odkrywa w sobie ducha ojcostwa, czyli rodzi innych do życia wiecznego, tak jak to o sobie wspomina w innym miejscu święty Paweł apostoł, to Jan mówi, dzieje się tak dlatego, że poznaliście tego, który był od początku, czyli poznaje się Ojca, który zrodził nas wszystkich do życia wiecznego. Powołał nas takich. I dalej święty Jan wyjaśnia, że moc, która się w nas ujawnia, moc z tego, że przynależymy do Chrystusa, jest rzeczywistym przezwyciężeniem złego. Z tych wszystkich darów, które otrzymaliśmy od Boga za darmo, za to, że powierzyliśmy swoje życie Jezusowi Chrystusowi i przyjęliśmy chrzest w Jego imię.
Wynika nakaz, który Jan tutaj wyraża i mówi: nie miłujcie świata ani tego, co jest na świecie. Człowiek uwolniony przez Chrystusa ma możliwość wybierać. I święty Jan mówi, jeżeli będziecie miłować to, co jest na świecie, to to pędzone naszą pożądliwością prowadzi do śmierci, do tego, co przemija. Umiłowanie zaś Ojca, czyli tego, który jest źródłem naszego dziecięctwa, który jest źródłem naszego ojcostwa i daje nam zwycięstwo, daje nam zbawienie, jest nieśmiertelne, jest doświadczaniem, wejściem w posiadanie nieśmiertelnego Boga. Miłując więc Boga, warto jest ze wszech sił uwielbiać Go i wychwalać, czystym sercem miłując się wzajemnie i rozgłaszając Jego cuda, Jego śmierć i zmartwychwstanie. Tobie, Jezu Chryste, nasz Panie, niech będzie cześć i chwała, bo przez Ciebie mamy życie wieczne, mamy zbawienie. Rozgłaszamy królowanie Boga, który jest miłością. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.